Marcin, a jedna liczba, która by najlepiej oddała wpływ W M S-u na Twoją firmę?
To są dwie liczby, dwadzieścia pięć procent więcej indeksów i dwadzieścia pięć procent mniej zajętej powierzchni.
Cześć Marcin.
Cześć.
Powiedz mi, gdzie jesteśmy?
Znajdujemy się w Sosnowcu, na terenie Centrum Logistycznego, w którym firma Intermal Opakowania obecnie posiada magazyn. Przez pierwsze kilkanaście lat pracowaliśmy na dużo mniejszej powierzchni, raptem kilkuset metrów, z bardzo ograniczoną liczbą dostawców, między trzydziestu a czterdziestu oraz wąskim asortymentem. Po przenosinach do obecnego miejsca, gdzie dysponujemy powierzchnią dwóch i pół tysiąca metrów i liczbą dostawców w chwili obecnej trzystu, więc to jest dziesięciokrotnie więcej.
I z jakimi problemami zacząłeś się borykać po tej przeprowadzce?
Przed przeprowadzką można było się opierać na wiedzy magazynierów, na ich doświadczeniu. W obecnej lokalizacji przy dwóch i pół tysiącach miejsc paletowych jest to nie do ogarnięcia, mówiąc tak kolokwialnie.
A skąd czerpałeś inspirację, że akurat W M S jest rozwiązaniem Twoich problemów i odpowiedzią na Twoje potrzeby?
Paradoksalnie nie zaczęło się od W M S-a, zaczęliśmy zmiany polegające na cyfryzacji od działu handlowego. Patrzyliśmy, jak pracuje jeden z naszych dostawców z branży F M C G, który jako jeden w kr-, pierwszy w kraju wprowadził rozwiązania w postaci zdalnego przesyłania zamówień przy pomocy platformy B dwa B. Pracując z działem handlowym, wdrożyliśmy takie rozwiązanie, co diametralnie zmieniło sposób, w jaki dział handlowy i handlowcy, szczególnie w terenie, e, pracują. Wcześniej byliśmy skazani na przesyłane zamówienia faksem od każdego z handlowców z domu na korzyść przesyłania zamówień w czasie rzeczywistym, tak jak były składane przez klientów w trakcie wizyt handlowców.
Piotr, jesteś dyrektorem finansowym w firmie Intermal. Pełnisz tą rolę od?
Można powiedzieć, że jestem pierwszym pracownikiem tej firmy i tak no, w pewnym momencie zostałem dyrektorem finansowym.
Czyli znasz firmę od podszewki.
Tak, tak, to na pewno.
Jaki był według Ciebie taki impuls, powód do tego, żebyście w ogóle zaczęli myśleć o projekcie W M S-owym?
Znaczy w ogóle o W M S-ie to myśleliśmy już od długie, dłuższego czasu. Były już jakieś pierwsze przymiarki, ale takim impulsem było chyba zobaczenie przez nas filmu z Tedmarku, w którym wprowadziliście między innymi też W M S.
Czyli podobna firma z podobnymi problemami i zainspirowani.
Tak, podobna firma, podobny asortyment i wówczas no, zobaczyliśmy, że jednak możemy troszkę odejść od naszej pracy, która no, działa się dotychczasowo, w jaki sposób działaliśmy, wdrożyć coś nowego. Coś nowego, coś bardziej nowoczesnego, co ułatwi nam pracę.
Czyli jak się przygotowywałeś do tego, żeby ten projekt przyniósł Ci jakieś rezultaty?
Chcieliśmy wiedzieć, w którym momencie musimy zatrudnić kolejnych ludzi. Większość wcześniejszych wniosków oparta była o opinię pracowników w magazynie. Natomiast nie jest to obiektywna miara, bo w zależności kogo pytałem, uzyskiwałem inne odpowiedzi. Duże znaczenie też miała pierwsza rozmowa z Wami, że jeżeli będą dane dokładne, lepiej będziemy mogli przeprowadzić proces wdrożenia W M S. Podjąłem tą fundamentalną decyzję, żeby pojawić się w magazynie i żeby zacząć to mierzyć również na sobie.
A jakie postawiłeś sobie cele projektu?
Były cztery główne obszary, które jeżeli zostaną zrealizowane, w pełni potwierdzą słuszność podjętej decyzji. Pierwszym, najważniejszym było zwiększenie efektywności pracy w magazynie. Drugim ograniczenie liczby błędów, co stanowiło wcześniej duży problem przy rosnącej liczbie dostawców i towarów. Trzecim obszarem skrócenie czasu wdrożenia nowych pracowników. No i w ostatnim obszarze, nie mniej istotnym, było optymalizacja wykorzystywanej powierzchni. I największą korzyścią po wdrożeniu W M S-a, pomimo zwiększenia stanu towaru o dwadzieścia pięć procent, udało się uwolnić dwadzieścia pięć procent powierzchni. Miało to dla nas kolosalne znaczenie ze względu na fakt, że prowadziliśmy usługi fulfillmentowe dla naszej spółki sześć G i rok temu musieliśmy się rozstać ze względu na brak dostępnej powierzchni magazynowej.
Ludzie wdrażają systemy z różnych powodów. Jedna to oszczędności, jakie można wygenerować, a, a druga rzecz no to chęć rozwoju i jakby taki patrzenie trochę w przyszłość. Jak to u Was wyglądało?
No, dla mnie to jest jakby taka inwestycja w przyszłość. Oczywiście są, są elementy, które już widzimy obecnie. No, odeszliśmy od papierologii, mieliśmy czterdzieści tysięcy zamówień, które musieliśmy wydrukować, a więc już choćby zaoszczędziliśmy te czterdzieści tysięcy kartek, zaoszczędziliśmy, oszczędziliśmy troszkę kawałek lasu. Głównie to jest ta inwestycja w przyszłość, a więc to, że rozwijając dalej firmę, rozwijając się, zwiększając obroty, nie będziemy ponosili dodatkowych kosztów.
Wspomniałeś trochę o tej wydajności, tak? Czyli o, że tą samą ekipą zrobicie więcej?
Tak, tak, tak. To już też widzimy właśnie, że nie zadziało się coś takiego, że powiedzmy po wdrożeniu W M S-a, tak, możemy zwolnić połowę magazynierów i no, dzięki temu uzyskujemy jakieś oszczędności. Zachowujemy ilość magazynierów, którzy są zatrudnieni, ale widzimy, że tym stanem osobowym będziemy mogli zrealizować większe zamówienia, które będą realizowane w przyszłości.
Po uruchomieniu systemu, jesteśmy dzisiaj pół roku. Jakie osiągnąłeś rezultaty i efekty?
Największa zmiana, największa korzyść jest zauważalna w obszarze przyjęć towarów na magazyn.
Uzyskaliśmy poprawę o czterdzieści dziewięć procent. Dosłownie z czterdziestu minut poświęcanego na przyjęcie jednej dostawy, ten czas spadł do dwudziestu jeden minut. W pickingu, czyli zbieraniu zamówień oraz w obszarze pakowania zebranych zamówień, to są odpowiednio lepsze czasy o dwadzieścia sześć i o trzydzieści jeden procent. Obecnie, co uważam, świadczy o skutecznym wdrożeniu procesu, czterech magazynierów ma dokładnie te same czasy pakowania jednej linii.
Agnieszka, jesteś tutaj kierowniczką magazynu, byłaś tu przed wdrożeniem W M S-a, jesteś dalej. <laughs> Co się zmieniło w twojej pracy? Jak to wyglądało wcześniej, jak teraz?
Przed moja praca też polegała na tym, że pomagałam w kompletacji chłopakom tutaj, mniej takich zadań operacyjnych, kierowniczych. Na chwilę obecną mogę poświęcić więcej czasu na właśnie zadania takie bardziej kierownicze, gdzie mogę delegować chłopaków na dodatkowe zadania. System mi pomaga weryfikować, ile mamy do kompletacji danych zamówień w danym czasie, czy chłopaków przesunąć na pakowanie, bo mamy więcej zebranych już tych zamówień. Mogę też zająć się optymalizacją na przykład strefy naszej magazynowej lub innych też działań na magazynie.
A jak wcześniej wyglądał ten proces kompletacji?
Proces kompletacji u nas wcześniej wyglądał w ten sposób, że otrzymywaliśmy zamówienia papierowe przenoszone przez dziewczyny z biura. Magazynier otrzymywał takie zamówienie na kartce, potwierdzał, że pobrany jest towar zielonym długopisem, natomiast drugi magazynier przy pakowaniu potwierdzał zgodność tego towaru czerwonym długopisem.
Dużo mieliście wtedy błędów?
Tak, dużo więcej niż teraz.
Z czego one wynikały?
Podejrzewam, że z błędu ludzkiego, złej weryfikacji. Może też nieznajomości do końca towaru.
Na magazynach często jest opór przed zmianą. Jak to wyglądało u, u Was?
U nas nie było żadnego oporu. Była jednak obawa przed wdrożeniem nowych systemów i pracy na nowych urządzeniach.
Jak sobie z tym poradziłaś?
U mnie akurat nie było obawy ani lęku, z tego względu, że pracowałam już wcześniej na takich urządzeniach. Pracownicy potrzebowali kilku godzin, aby móc swobodnie samemu pracować.
Ten początek był oczywiście ciężki ze względu na konieczność przestrzegania procedur w ramach procesu. Natomiast bardzo szybko się okazało, że praca jest mniej stresująca, dokładnie wiadomo, skąd należy pobrać odpowiedni produkt. Znacząco obniżyliśmy liczbę pomyłek.
Mierzyłeś też pomyłki?
Myślę, że pomyłki magazynierów to jest pięć procent w stosunku do przed wdrożeniem W M S-a. Pracownicy, którzy pracowali na skanerach, mówią, że w końcu to jest to. Poziom stresu, koncentracji potrzebnej do spakowania zamówienia jest zupełnie inny.
Jaka jest największa zmiana po wdrożeniu systemu W M S, która Ci pierwsza przychodzi na myśl?
Skrócenie czasu wdrożenia pracownika. Kiedyś trzeba było tłumaczyć pracownikowi, gdzie znajduje się dany towar, jak wygląda. I to trwało do sześciu miesięcy. Natomiast teraz takie szkolenie odbywa się w przeciągu kilku godzin. Pracownik dostaje skaner. Teraz nawet kierowca może przyjść i naszykować towar w kilka minut.
Na pewno zmieniło się to, że obecnie z-, mamy mniejszą ilość błędów magazynowych. Myślę, że to jest bardzo ważne dla naszych klientów, którzy wymagają od nas częstych dostaw na dany dzień, bo te towary, które oferujemy, są wykorzystywane już od razu. Właściwie można powiedzieć nawet tego samego dnia przez naszych klientów. I wówczas dużym problemem było, jeżeli następował jakiś błąd. Obecnie między innymi dzięki wdrożeniu tego W M S-a i podwójnej jakby kontroli, czyli pierwszej, gdy jeden magazynier pobiera towar z lokacji, a drugiej takiej kontroli przy pakowaniu, wyeliminowaliśmy znacząco liczbę takich błędów.
Jesteś dyrektorem finansowym, więc pewnie liczby trochę znasz. Dużo mieliście tych reklamacji wcześniej, a ile jest teraz? Jakby sprawdzaliście to?
Znaczy sprawdziliśmy, że na przykład ilość korek, których wystawiamy do naszych klientów, spadło o dwadzieścia pięć procent w okresie, gdy wprowadziliśmy W M S i już niecałe tylko dwa procent ogólnej liczby korek dotyczy błędów magazynowych. Czyli jest to dość znaczący spadek. No i myślę, że dzięki temu no, satysfakcja klientów wzrosła.
Wspomniałeś też o tym, że jakby mm, systemy dwa ze sobą współpracują, Symfonia i, i, i Teneum W M S. Jak z Twojego punktu widzenia ta integracja przebiegła? Czy to było trudne, łatwe?
Każda integracja jest wyzwaniem. Najważniejsze są osoby, które, które w tym uczestniczą. No, tutaj przy tej integracji właściwie mieliśmy takie trzy strony tej integracji, czyli Sente, Intermal plus Symfonia. Na pewno na początku najważniejsze są spotkania, ustalenie wszelkich szczegółów, później testy, a więc troszkę to trwa, wymaga zaangażowania, ale efekty są tego warte.
A czy wdrożenie W M S-a wpłynęło na inny obszar w firmie?
Firma realizuje w, w ciągu roku około czterdziestu tysięcy zamówień. Przed wdrożeniem W M S-a całość odbywała się za pomocą zamówień papierowych, które osoby z działu obsługi klienta zanosiły na magazyn. Po wdrożeniu W M S-a mamy wynik czterdzieści tysięcy do zera, to znaczy wyeliminowaliśmy zupełnie konieczność stosowania zamówień papierowych.
Osoby w biurze obsługi klienta nie muszą już drukować zamówień, robić znaczników Symfonii, przenosić tych zamówień w formie papierowej do magazynu, później odbierać tych zamówień, a więc cała ta papierologia właściwie została wyeliminowana i szybki przesył właściwie jest danych, tak? Czyli zamówienie, które wpada do nas do systemu Symfonia, zostaje, nie wiem, przeglądnięte jeszcze, czy, czy jest kompletne, czy zostaje wysłane szybko do W M S-a.
Za chwilę właściwie ono pojawia się również u magazynierów na terminalu i rozpoczynamy pakowanie. Tak samo jest powrotnie, czyli po spakowaniu informacja o tym, że towar został już spakowany, przygotowany do wysyłki, szybko wraca do działu obsługi klienta.
Powiedziałeś, że chcecie się rozwijać. A czego wymaga dzisiaj od Was rynek?
Wszyscy podchodzimy z większą uważnością do środowiska. Plastiki odchodzą już w przeszłość, a więc musimy poza tymi plastikami, które jeszcze mamy, musimy wprowadzać nowe towary, które będą bardziej ekologiczne. A więc z papieru lub z tworzyw naturalnych.
Okay, ale to powoduje na magazynie, że macie teraz jeszcze więcej towaru w tej samej powierzchni.
Tak, musimy robić, musimy mieć zamienniki towarów, czyli jeszcze mamy pojemniki plastikowe i odpowiadające im bardziej ekologiczne. A więc na pewno na chwilę obecną zwiększa nam się ilość asortymentu na magazynie. Dzięki systemowi W M S możemy na jednej lokacji umieszczać kilka towarów, a więc okazało się, że większy asortyment nie musi wiązać się ze zwiększeniem powierzchni magazynowej, która jest do tego wymagana. Udaje nam się zmieścić to, co mamy, nowe towary i jeszcze mamy troszkę miejsca na przyszłość.
To czujesz, że o ile może dzisiaj Twoja firma urosnąć, nie zwiększając zasobów typu magazyn, ludzie?
Myślę, że możemy urosnąć o połowę bez konieczności szukania nowej powierzchni, co było już w planach ze względu na sytuację sprzed wdrożeniem W M S-u, gdzie zajęte było sto procent lokalizacji.
A co byś poradził innym właścicielom firm, którzy stoją przed takim wyborem? Bo pięćdziesiąt procent z nich dalej szykuje towar w oparciu o zamówienia na kartkach.
Jeżeli masz magazyn, zwiększasz sprzedaż, to nie ma innej drogi niż automatyzacja tych procesów. Mogę powiedzieć, że po tych paru miesiącach pracy nikt u nas nie wyobraża sobie, że możemy powrócić do stanu sprzed wdrożenia W M S.